Cześć kochani, z tej strony Miss Kremówka i witam Was w Kremlogu numer jeden. Tak, to jest taki specjalny, powiedzmy specjalny specjal, ale masło maślane. To jest taki, <clears throat> nazwijmy to specjal na święta, chociaż seria vlogów będzie na tym kanale i będzie, będą one częściej. Dlaczego? Dlatego, że bardzo lubię kręcić vlogi i bardzo lubię, gdy docierają one do dużej ilości osób, a nie tylko do paru osób, które trafią na inny kanał, powiedzmy. Więc zdecydowałam, że vlogi będą też tu. Właściwie tylko tu. Będą jeszcze gdzie indziej, ale wy o tym nie wiecie, więc... Więc dzisiaj to jest w sumie taki mój trochę prezent na święta dla Was może. Będą gry, mam nadzieję, że będzie ich więcej, ale jak wiecie, mam maturę i nie za bardzo mam czas je nagrywać, dlatego będą gry, ale będą też vlogi, więc nie bijcie. Robię to dla swojej przyjemności i dla tych kilku osób, które mówiły, że fajnie by było zobaczyć vlogi na Miss Kremówce. Dlatego specjalny dla Was. Um, co jeszcze miałam Wam dzisiaj powiedzieć? Przede wszystkim chciałam Wam powiedzieć, jak spędzam moje święta, ponieważ wiele osób <laughs> mnie o to pyta na Ask kropka F M i tak dalej. Więc ja święta spędzam w domu z rodziną, z moimi rodzicami, z Ewarezem i z moim dziadkiem. Niestety moja babcia jest w szpitalu w tym roku, więc, więc no nie, nie, nie da rady do nas dotrzeć do stołu wigilijnego, ale za to pojedziemy, pojedziemy do niej. Właściwie jak to oglądacie, to prawdopodobnie już u niej byliśmy albo właśnie jesteśmy. I składamy jej życzenia świąteczne i łamimy się opłatkiem, dlatego, <clears throat> dlatego tak właśnie wyglądają moje święta. W tym roku niestety nie upolowałam choinki. Nie mamy choinki, bo te, które były, były cholernie drogie, a no, mniejszych żeśmy nie znaleźli, więc może jeszcze coś dorwiemy jutro. E, moja mama z kolei zrobiła taki stroik fajny, no i będzie o tym na blogu. Uwaga, podaję adres problematyczna kropka p l. Zapraszam na bloga Kremamy. Wiadomo, wygląda u mnie to tak, że mamy około dwunastu potraw, na przystawkę mamy śledzie w oleju. Później jemy karpia albo łososia e, z surówką z czerwonej kapusty i jakieś tam ziemniaczki pieczone chyba są do tego i nie wiem co tam w sumie jeszcze. No i potem mamy otwieranie prezentów. <laughs> Po prezentach robimy sobie kawę lub herbatę, jemy ciasta, w tym roku mam sernik, makowiec i coś jeszcze, <laughs> ale nie wiem co, pierniczki mam, mam takie ciasteczka fajne, maślano jakieś tam. To też wszystko u mnie, na, u mojej mamy na blogu, także zapraszam. No i co jeszcze miałam, aha, co jeszcze wam miałam powiedzieć, że e, chciałam wam, was prosić, ponieważ kolejnym vlogiem będzie vlog Q and A i to będą odpowiedzi na wasze pytania, yy, dlatego proszę was, żebyście dzisiaj yy, oprócz tam komentarzy do filmu zamieścili swoje jakieś pytania do mnie, które mogłabym wykorzystać w następnym vlogu i bardzo chętnie na nie odpowiem, tylko ważna sprawa, wszystkie pytania umieśćcie w nawiasie kwadratowym literkę P. Tu macie zresztą napisane, jak to zrobić.
Yy, Będzie mi łatwiej po prostu szukać pytań konkretnych do tego odcinka, a nie takich tam luźnych, wiecie. No. Yy, Co ja jeszcze miałam Wam powiedzieć? Miałam Wam jeszcze życzyć serdecznie, ale nim Wam życzę serdecznie tego, co Wam chcę życzyć, chciałam Was jeszcze zaprosić w dwa inne miejsca. O blogu Kremamy mówiłam, to teraz powiem o swoim blogu, ponieważ plany życiowe się zmieniają, dojrzewamy i tak dalej. Chcę Was zaprosić na bloga blogodynka kropka p l i tam zapraszam Was serdecznie do komentowania, bo tam szalenie mi zależy na tym, żeby, żeby jakieś dyskusje ciekawe były w komentarzach, bo to głównie o to mi chodzi w moim blogowaniu, żeby była jakaś dyskusja. I zapraszam Was na mojego Facebooka. Lajkujcie mojego Facebooka, bo tam też bardzo dużo prywaty jest i naprawdę fajnie mi się rozmawia z moimi no, widzami na, na Facebooku właśnie. No i w ten świąteczny dzień chciałam Wam, moi drodzy kochani, życzyć od serca, zupełnie po prostu na spontanie to, co, to, co, to, co czuję, że Wam chcę życzyć, to Wam życzę. Więc szczęśliwych, spokojnych, radosnych świąt Bożego Narodzenia. Spędźcie ten czas z rodziną, spędźcie go jak najlepiej, bo naprawdę nie wiadomo, ile tych świąt z całą rodziną jeszcze przed Wami. Kochajmy naszych bliskich, spędźmy z nimi cały możliwy czas, bo wiem, że nie mamy na to zwykle czasu w codziennym życiu. Żebyśmy docenili ich obecność, żebyśmy przebaczyli sobie jakieś wszystkie błędy, które tam się zdarzyły wcześniej, bo święta są od tego, żeby sobie po prostu najzwyczajniej w świecie wybaczać. I naprawdę, naprawdę <clears throat> spędźcie te święta w takiej spokojnej, rodzinnej atmosferze, żeby niczego Wam tam się nie wydarzyło takiego niebezpiecznego, nieprzyjemnego. I naprawdę szczęśliwych świąt jeszcze raz. Szczęśliwego nowego roku Wam nie życzę, bo się jeszcze spotkamy, dlatego no, bo to Q and A chcę zrobić przed nowym rokiem, dlatego trzymajcie się i smacznego karpia i coś tam jeszcze, cokolwiek. Kocham Was bardzo, kochani. Pa, pa!